Z Ewangelii Świętego Łukasza. W pewien szabat Jezus przechodził wśród zbóż, a uczniowie zrywali kłosy i jedli, wykruszając ziarna rękami. Niektórzy zaś z faryzeuszów mówili: czemu czynicie to, czego nie wolno w szabat? Wtedy Jezus odpowiadając im rzekł: nawet tego nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego ludzie? Jak wszedł do domu Bożego i wziąwszy chleby pokładne, sam jadł i dał swoim ludziom, chociaż samym tylko kapłanom wolno je spożywać. I dodał: Syn Człowieczy jest Panem także szabatu. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. Dzisiejszą Ewangelię można by zatytułować Jezus kontra przepisy. No bo słyszymy, jak Jezus spiera się dzisiaj z faryzeuszami o przepisy, o które oni zaczynają się czepiać. Słyszymy, że czepiają się apostołów i zarzucają im, że pracują w szabat, bo wtedy w szabat nie można było pracować. Ale zwykłe łuskanie kłosów, czy to jest już praca na roli? No przecież nie. Ale jeśli byśmy patrzyli tak rzeczywiście według przepisów, no to można by to pod to podciągnąć. Ale czy o to chodziło w tym prawie? Dlatego Jezus przypomina, że prawo jest dla człowieka, a nie człowiek dla prawa. I mówi: ja jestem Panem szabatu, to ja to ustalam. I tłumaczy im, jak trzeba to rozumieć. Bo każde prawo Boże, kościelne, jeżeli jest nam dane, to jest nam dane dla naszego dobra. Ma nam pomagać, a nie przeszkadzać. Nie ma być kagańcem. Tylko jeżeli nie rozumiemy ducha tego prawa, ducha, w którym to prawo zostało ustalone, co miał na myśli ten, kto ustalał takie prawo, to często będziemy je źle interpretować i uważać, że nas ogranicza. Jak to jest u nas w Kościele, w naszym katolickim Kościele? Słyszymy o przykazaniu kościelnym, który mówi: w niedzielę i święta we mszy świętej nabożnie uczestniczyć i powstrzymywać się od prac niekoniecznych. Zajmijmy się pierwszą częścią tego przykazania. Jest to przepis kościelny, więc w niedzielę idziemy do kościoła, aby uczestniczyć w Eucharystii. Dlaczego? Bo jest to najpiękniejsze spotkanie z Bogiem, rozmowa, najlepiej spędzony czas. Jest to dzień Jego, Jemu poświęcony. Dlatego najlepiej możemy oddać Mu chwałę, będąc na Jego Eucharystii. Ale co zrobić, jeśli ktoś ma taką pracę, na przykład pielęgniarki, od 7 do 7, od 7 do 19?
I twoja praca, obojętnie czy to pielęgniarka, czy inna, możesz mieć taką pracę, która nie pozwala ci w niedzielę na spędzenie czasu na Eucharystii. To co wtedy robimy? No i ktoś by się mógł do ciebie przyczepić. Przecież nie przestrzegasz przepisów, to jesteś wielkim grzesznikiem. Nie. To prawo wtedy dostosowujesz do siebie. Masz uświęcić ten dzień jak najlepiej potrafisz. Jeżeli wiesz, że masz niedzielę, masz pracę, z której nie możesz zrezygnować, no to przychodzisz w sobotę wieczorem. Albo szukasz gdzieś kościoła, żeby przyjść sobie wcześniej. Może gdzieś będzie msza o 6, może gdzieś będzie o 21. Warto poszukać na internecie i sprawdzić. Ale czasami nawet to nie jest możliwe. I co wtedy? Wtedy uświęcasz ten dzień na tyle, ile potrafisz. Oddajesz Bogu chwałę na tyle, ile potrafisz. Jeśli jesteś na przykład kierowcą zawodowym, który będzie jechał przez całą niedzielę, bo musi coś tam dowieść, to wtedy w radiu słuchasz sobie mszy świętej, uczestniczysz w niej duchowo. Różaniec może się pomodlisz, oddasz chwałę Panu Bogu, rozważysz Jego tajemnicę. Będziemy rozważać Pismo Święte, spotkamy się ze Słowem Bożym. O to chodzi, żeby oddać chwałę Panu Bogu. Jeśli później będę miał czas na Eucharystię, będzie taka możliwość, to oczywiście w niej będę uczestniczyć. A co z tą drugą częścią tego przykazania kościelnego? Powstrzymywać się od prac niekoniecznych. No właśnie, też by można było się przyczepić. Dlaczego mama przygotowuje obiad, nie? Dlaczego kucharz gotuje i tak dalej. Można by się czepiać. Czy są wielkimi grzesznikami? Nie, oczywiście, że nie. Te prace są konieczne. Są zawody, które muszą, bo służą naszemu bezpieczeństwu, naszemu zdrowiu i też służą temu, aby lepiej świętować niedzielę. Takie restauracje. Przecież ktoś musi pracować w tej restauracji, ktoś jest kucharzem, ktoś jest kelnerką, ktoś zarządza tą restauracją. Dlaczego? Żebyś ty mógł ze swoją rodziną w niedzielę przyjść i poświętować i uczcić ten dzień inaczej. Nie masz na to czasu w tygodniu, ale niedziela właśnie jest tym czasem, kiedy masz. Więc możesz w ten sposób to uświęcić. I ci ludzie właśnie ci to umożliwiają. Oczywiście, jeżeli pracujesz w gastronomii, to weekendy zawsze są zajęte, ale warto wtedy porozmawiać ze swoim szefem, tak poustalać godziny i tak się dogadać, żeby mieć możliwość być na Eucharystii, albo przynajmniej co którąś niedzielę, aby być na tej Eucharystii i uczcić ten dzień, bo ten dzień ma nam służyć, a nie my jemu. Więc żebyśmy się w tym nie potracili, musimy rozumieć to przykazanie, jaki jest duch tego przykazania, żeby umieć je dopasować do swojego konkretnego życia, do tego konkretnego przypadku.
I to przykazanie mówi nam o tym, co jest najważniejsze w Dniu Pańskim, w niedzielę i święta, że spotkanie z Bogiem. I też nas przestrzega przed tym, żebyśmy nie tracili czasu na coś, co naprawdę nie jest konieczne. A konieczną rzeczą na pewno są nasze relacje z Bogiem i z naszymi bliskimi.